I siemka mordeczki, witam się z wami serdecznie. Teraz będzie highlightcik, na którym zobaczymy sobie, co się ostatnio ciekawego działo na streamach. A propos tych właśnie streamów, na YouTubie przekroczyliśmy właśnie trzy tysiące subskrypcji. Uhu! Czyli będzie e, zapowiadany dużo wcześniej Drunk Stream, e, który no, miał się już, mówię, od dawna odbyć, odbędzie się w piątek. E, myślę, że o szesnastej zaczniemy, to będzie taka fajna godzina, żeby on jednak trochę potrwał. Na początek pogram w ligę, potem zakładam, że no wiecie, skoro jakby nie patrzeć, będę już trochę pijany, to liga trochę odpadnie, więc e, będzie grany na przykład jakiś, myślę, Need for Speed na kierownicy. E, I na pewno będzie grany Call of Duty z znajomkami, Black Ops z, ten, z jedyneczki. E, i, I myślę, że może jakiś Harry Potter albo jeszcze jakieś inne cudo, Resident Evil może po pijaku też będzie fajny. No tak czy inaczej, serdecznie was wszystkich zapraszam, e, a tymczasem przejdźmy już do samego wideo.
Kometę mi zabiła. Ale szanuję, bo mnie uratowała.
Kradła killa, ale ją szanuję, bo żyje.
Nie ma merki mieć kogoś, nie pomogę nawet.
Już po prostu sobie zabić. Dobra, do wave'a lecę.
Co oni kurwa robią, no? No nie mam pojęcia, no.
No kurwa, musiałeś mi to zabrać?
Oj. Dobra.
Dobra, dajcie sobie.
<laughs> A podzieliliśmy się.
No kurwa mać! Ty szmato! Nie mogłeś go wcześniej dobić? A nie na ulcie? Nie no. Nie, kurwa, to, to po prostu ten bot jest wspaniały.
Streamuję.
Daniel.
Okej. Okay. Matko boska. Fajna ta Riven teraz. Polecam. O.
Look at the cleanse, look at the moves! Faker, what was that?
A on sobie na mnie wle...
Co jest? <laughs>
Nie wiem, ale zerkował mnie. Okej. Wjeżdżam. No.
To się...
No w sumie Hydra zbyt O P na mnie jest.
No nie wiem, tak to jak inaczej sprawdzić.
Co się ten...
Jak ona chyba ładnie sfleszowała.
No teraz ramę zmieniłem w tym jednym kompie.
Papierowy. Potrzeba mi coś w zdrowie.
Nie, to jest pal gumę, gościu, no.
Dobiegam. Dobiegam w Veigara.
Kurwa mać, no ale no patrz jaki pies, no ile razy można? Wiesz, no kurwa.
Okej.
A.
No kurwa mać, no gościu! Nice. On ma werkę jeszcze.
A to nie, to niedobrze. Co ja do niego mówię? Ja, musisz go zdążyć erknąć. No to to chujada.
O kurwa.
Nie wiem, czy ja z nim wygram do chuja.
To jeszcze jest.
Ciężko powiedzieć. Ale ty wygrasz. Dobra. A!
A.
To nieważne.
Kurwa, no patrz! No.
No widzę. <laughs> Walentyna Power.
Nic nie widziałeś.
Za to nikogo nie widzimy. Okej, już widzimy jedną.
A, no jest.
No, ona będzie rzucać zawsze, jak będzie w zasięgu, więc... Okej. Ta pani biega po prostej linii.
Jak ona chyba jedną, jedną tylko ma.
Ojej, oj. Ale że ten tower agro to tak trochę do cipy. Masz tam? Masz chyba obu, nie? O kurwa.
Jaku.
Jak ona chyba... O!
Nie, dobra.
Woli do przodu. Właśnie widzisz, jak idzie. Dobij sobie najpierw małego.
A jak... O, i oczywiście. Nie, trzeba było poczekać.
Ty, może nawet ją spalę, jeśli szczęście dopiszę. Nie, kometa jej nie walnęła. O! Jak ta Paula to jest pogchamp totalny, ale ty szef jesteś. Zmieniłem zdanie całkowicie, dobra robota.
Poka jak kozackie P S na Paulę.
Ja bym też zagrał, ale od dwóch tygodni nie grałem i jestem gigagównem. No, teraz się troszeczkę pozmieniało, nie? Na razie, dziewczynka. Buzi na dobranoc.
Taka niepotrzebna.
On nie winwalluje, co jest? O kurwa, o kurwa.
Pokczam.
<laughs> Ej, Kuba, masz jak odciąć?
No niezbyt.
Na pewno, bo to free kill. Ja wiem, że ty lubisz takie free kille.
Szkoda, że nie dla mnie. Zmarnowałem erkę na was.
Tak, ja też myślę, że nie było warto. Yes. No.
On mnie kurwa zdwuhitował, ziom.
Co jest? Ja pierdzielę.
O!
O, nice.
W P.
Teraz można się bić.
No, plus jeden.
Nie, już nie.
Ale tego towera to i tak stracimy.
Łatwiej będzie.
Jakiej kurwa nie chcesz z jajami do przodu?
Jak ty tym Yasuo, to jakiś kozak. A zapomniałem o tobie, poczwaro.
Zapomniałem, że tu Robal jeszcze w nim siedział.
Nie wiem, ja się tak fajnie bawiłem na topie, a wy mi kurwa grę psuje.
czterdzieści tysięcy attack speeda, tylko masz zero osiem. Nie wziąłeś miniona, zjebałeś go, tak jak tego też zjebałeś i tego też ci mogłem wziąć, ale byś się zesrał, no.
Ten Shaco wejdzie w nią. Shaco ma w piździe totalnie, okej.
Aha. Ja tu sam wygram, by the way. No, ale zrobisz coś?
Nie wiem, kurwa idiotę jebany się zatrył. X kurwa D.
Dobra. Czemu nie jestem supportem?
Nie wiem.
Spierdalaj!
Pierdolę, spierdalam.
Ej, ona zeszła.
A nas nie ma i tak.
No zabiję se tę Kindred spierdoloną, jak znam życie.
Pozwolę ci
Nie wiem, Kindred nienawidzę. Nie, gdybym tylko był tak dobry jak Kuba. Wtedy by się udało. Cię, nienawidzę cię, no. Nienawidzę cię, kurwa. Ja pierdolę. Tak mnie piguj, kurwa! W dobrym miejscu się znalazłeś. W dobrym miejscu, w dobrym czasie, kurwa. Na ich blue. To był świetny moment na invade'a. Dravena nie ma, Serafiny nie ma na linii, Katarina jest spuszowana. Teraz lecimy na blue przeciwnika, to jest ten moment. I mi trollować grę, wypierdalać się na mojej linii, a potem robić invade'y.
Dobra, idę do ciebie, bo nie chcę tu.
Kurwa, nie dosięgnę jej. Ona ma buty? Nie ma butów.
Mm.
To ja chyba jestem szybszy.
Nie.
One eternity later.
Chuj mnie strzeli.
Kurwa, biegnę.
Dobrze, chuj, mam zabójstwo. Fajnie, fajnie. Jezus Maria, ale z Demolishem to tym bardziej ta Diana ma chory push. Patrzcie, że jest dziewiąta minuta, a ja wezmę tower zaraz. Co jest? Jezus. Oczywiście pomaga w tym fakt, że Kiana jest martwa większość gry, ale... Mógłbym ją zdajwować T B H, ale nie chcę aż tak greedy być. No, ona sama wolała we mnie wlecieć. Co za problem.
Kamek idzie na mida.
A my co masz na pleckach? On się na mnie czai.
Aaaa! Dobra, szukam go, jestem mądrzejszy. S.
No ale panie Nunu.
Bo będę próbować, tak.
Macie dużo czasu, żeby się nim zająć.
Widziałem.
Rozwal to na pewno.
Planktona? On flesznie.
On flesznie.
On to zrobi.
Asysta! Jest, asysta będzie posiadana.
Ona jest tyle.
Ej! Oni się nie umieją bawić.
Dobra, mam asystę, zabiliście ją.
Masz tu, masz, kurwa, ciągnę cię, dziewczyno.
No czemu ona się tyle skalowała?
Nie wiem, ale musiałem smajtnąć, żeby przeżyć, więc wiecie.
Przepraszam, nie zabił.
No świetnie.
Łebka Soki ma.
No i czy ktoś jest w tych krzakach, Fizz? Czy ktoś w nich jest?
Nie ma ryby.
Wiem, napierdalam go, on już nie żyje.
Kane tu jest gdzieś. Widzicie go.
Jest, no ten Ivern, no jest.
Tu jest Kane.
Jak ja wszystko trafiam, to ja Fizza napierdolę.
Czekaj. Czekaj, czekaj.
Wiktor, nie!
Shielda mi tylko daj.
Ale sobie postoi koleżanka.
Pasia, bigo! Nie mam jeszcze shielda, Wiktor, ale trzymam go. Ja pierdolę!
Ale ej, kurwa! Co je do chuja.
No to poczekajmy na razie.
Nie, oni do mnie idą.
Jak ona mi chyba daje punkty wizji za free. Ale i krzaki postawię.
Dobra, spopowałem im pinka. Fizz jest od góry.
Ale daszyk! O my g. Trzymam też go.
O kurwa, dasz tu stoi.
Masz shieldy?
Ale kurwa mać, co jest?
Kto nas właściwie tak wypierdolił?
Kayle.
Hej!
Do mnie, do mnie, Waridia, do mnie, do mnie! To jeszcze to wygramy.
Nie.
Aha, bo chłopca w ścianę wszedł.
Prawie.
Robić.
No, możemy moim Q przejść, oni nie będą widzieć. Chodźcie.
To dawaj.
Nie wiem, czy teraz nie jest za późno.
Nie, bo oni nie wiedzą, że my to robimy, wiesz?
No, no, więc myślę, że będzie git. Bo nie mieli szans zobaczyć.
Tylko to, że krzaki postawiłeś, to możliwe, że widać.
Chyba nie, bo by szli. Nie, nie wiedzą, wydaje mi się.
No, ja mam teraz zwiększony damage przynajmniej wtedy z auto.
No nie wiedzą. Ta Kayle jest chyba...
No nie, no ona jest martwa.
No tam tepuję. O kurwa.
Ja, ja będę. Będę, będę.
O, bajerkę wbiłem.
O kurwa. Dobra, no.
A, to akurat nie było nic. Ja rzuciłem po linii prostej, ona się po prostu sfleszowała po linii prostej.
No, <laughs> ale robię moje Q i smite, a to jedne tyle obrażeń, ale widzę, że nie.
Cześć, Faj.
No, to jest czasami dramat, w sensie jak się gra na tych ludzi, to w ogóle nie trzeba ich predyktować, bo stoją po liniach prostych.
O!